To jest Wschodnie Boss, jeden z najlepszych graczy boxpvp na totemy, jakiego znam. Jeśli ten losowy subskrybent pokona go w pojedynku jeden na jeden, to dam mu złotą czaszkę. W dzisiejszym filmie przekonamy się też, czy najlepszy gracz Endu na Majstarze da radę wylecieć z minus trzy tysięcy kratki Voida, albo czy pięćset złotych to kwota, która przekona Mikirolla do przeżycia pięciu minut kompletnie samemu na strefie bez elytr, podczas gdy goni go trzydziestu najlepszych graczy na boxpvp na Majstarze. Dobra, więc w pierwszym wyzwaniu Wschodnie Boss zmierzy się z moim losowym subskrybentem, czyli Igorem Śliwką. Ta, dobra, chłopaki, jesteście gotowi?
Jestem, jestem. Z flashem nawet się nagrywa.
Dobra, dobra.
Tak, tak.
Dobra, trzy, dwa, jeden, start.
O, dobrze. Okej, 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 okej.
Okej.
Pierwszy totem Wschodniemu.
Pieca.
Ej, co się tutaj dzieje?
Pieca.
Igor co robi Wschodniemu?
I do pieca, i do pieca, six seven, six seven, i do pieca.
I do pieca.
Dobra.
Dam mu pajel, dam mu do pieca. I do pieca.
Dobra, uwaga.
Dam mu. Pik, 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 pik.
Dobra, jaka tu jest bitka, co tutaj się dzieje?
Ręce mi się trzęsą. O milion złotych. Nie, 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 proszę. Proszę, nie!
I Wschodnie bez totemów chyba? Jednak nie. Igor wygrał złotą czaszkę.
Jest, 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 jest.
No i...
Chodź, zapraszam wymianę, zapraszam wymianę.
Igor, cieszysz się?
Eee, bardzo, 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 chodź. Jest, czekam C H dwa Lucky Block.
Igor podołał wyzwaniu, wygrywając przy tym złotą czaszkę. Ale czy podobnie będzie ze złodziejem dripów? No dobra, to jesteś gotowy na wylecenie? Dobra, no to powodzenia, możesz skakać.
Ta, jestem.
Dobra. Zobaczymy, jak ci pójdzie. Tu raczej jak na razie na spokojnie. To jest piernika może od razu. Też nie marnę jakoś tak bardzo koksów, nie tak sobie później sobie te koksy, nie? No ci, minus tysiąc pięćset. No już możesz lecieć, możesz już lecieć, no możesz już lecieć. Minus dwa tysiące siedemset, no dobra, na chillu raczej. Pamiętaj o tej miksturze, no i Cezara użyj miksturkę na dziesięciu. No użyj sobie miksturkę. Ty mikstura! O, o kurde.
O, luz, e.
Myślałem, że chuj to jakaś loga miałeś czy coś.
Też jak.
Dobra, już minus dwa tysiące trzysta na chillu raczej. Da się radę raczej wylecieć. Dobra. Minus dwa tysiące. Dobra, chłopie, to masz jeszcze trzysta koksów na chillu. No dobrze, że te pierniki, nie? Bo one akurat są mega O P. Minus tysiąc pięćset na chillu raczej. Dobra, chłopie, my się obawialiśmy, że to nie wyleci z tymi fajerwerkami, a tu chill jest. Dobra, już pięćset kratek to jest raczej na spokojnie, nie? trzydzieści koksików. Ile tu zjadłeś? Z pół, z półtora koksów zjadłeś, nie?
No ta, wiesz.
Z pięćdziesiąt koksów już dopiero zjadłeś.
Nie wiem, czekaj. To zjeść właśnie.
pięćset kratek. No.
Tylko nie, kamerę w ogóle zmieniłem do dupy. Czekaj.
Mhm. Za altem, no.
Tam, tam, to teraz lepiej chyba, no.
No.
Jak miałem, jak tak, to lepiej jemu.
Dobra, dwieście pięćdziesiąt kratek, jeszcze na spokojnie wylecisz. No. Bo zaraz przestaje bić chyba. No, dobra, udało ci się wylecieć.
No i shoutout dawaj kasa.
O, dobra, pejam ci.
Łatwo sto koła, nie?
Bye. Złodziej dripy.
Opa N City jeszcze, shoutout.
Hm. Dobra, trzymaj sokoła, wygrałeś, gratulacje.
Patrzcie się znajduje.
No i przechodzimy do następnego wyzwania.
Łatwo, łatwo.
Jak widzicie, złodziej dripów bez problemu wyleciał z Voida. Ale teraz przyszedł czas na najważniejsze wyzwanie tego odcinka, czyli Mikirollo versus trzydziestu graczy o pięćset złotych. To jest trzydzieści osób, a to jest Mikirollo, który zaraz się z nimi zmierzy. Jak, jak myślisz, Mikirollo, dasz radę z nimi przeżyć?
Się wydaje, że przez pięć minut to jeszcze odstrzelę z pięć osób, na sto procent.
trzydzieści minut.
Albo sto.
Dobra, dobra, jesteś pewny siebie. Dobra, uwaga, chyba możemy zaczynać. Start.
Patrz, dynamit na start od razu. I kasacja tych Steve'ów, człowieku.
Dobra. Co to się dzieje? Ile tu jest osób, ty?
Na awku to są.
Lecimy, lecimy.
Mikrola, Mikrola. Gdzie on jest?
Tu, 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 na środku, na środku. Bijecie Steve'a.
Kasacja na Steve'ów na awku. Pa, proszę. Nie.
Oni się w ogóle biją?
Mam na awku. Pa. Pierwszy prawie to po totemach.
Pierwszy pada, panie. <laughs> Oni sobie generatory kopią.
No totemach.
Co wy robicie?
Ej, oni kopią, oni kopią.
Bijcie go! <laughs> No zabijaj ich, zabijaj ich.
Tych, co kopią. Albo tych, co mnie biją może. Kurde, nie pomyślałem o tym, że mi set padnie ogólnie.
No właśnie.
O kurcze, pieczone. O kurczaczki.
A ty masz jednego seta?
O kurcze, ja mam całego seta, ale już mam osiemdziesiąt dziewięć procent ogólnie, nie?
Ale ty masz jednego seta tylko?
Nie, nie wziąłem nosa.
Przy sobie?
Masz nos Olafa? Musisz mnie poratować nosem Olafa.
No nie mam, nie mam, ja nie mam takich rzeczy.
Oj, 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 hell no.
<laughs>
Mają mnie w klatce, mają mnie w klatce, mają mnie w klatce. Spokojnie, przeczekam, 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 przeczekam. Przeczekam tą klatkę.
Co oni się mają? A, na kozie, na kozę się wzięli, tak? Na kozę.
Dobrze, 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 tak, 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 tak. Ale to jest pora, że ja muszę teraz podlecę tu.
Dobra, dobra.
Ach, ach, i tutaj przeczekam sobie u góry.
Uważaj też na wschodniego i Pylesa, nie? Bo oni chyba tutaj są naj, najcięższymi opo oponentami, co nie?
Nie, bo to są największe noby, ale ja chcę się skupić na tych Steve'ach, żeby wszystkie osoby, które po prostu mnie biją, od razu ich kasować. Ale czy ja nie chcę kozy marnować od razu?
No.
Bo zmarnuję kozy, dam dynamit.
No trzeba, jak będziesz padać, no.
Kurczaczki, nie pomyślałem. Nie mogę się bugować, nie mogę bloków. Drifta lewo, prawo. Na razie, na razie obiegówa przez pierwsze, jeszcze to dopóki...
No.
O kurczaczki. Oni jakby pomyśleli to, o Jezus, jak to w tym rogu, to nie wiem, czy to nie zrobiłem teraz błąd.
Hm.
Bo już mam siedemdziesiąt siedem procent.
No jeszcze cztery minuty, jeszcze cztery minuty, nie?
Co ty gadasz, jak ja mam siedemdziesiąt procent na butach?
No jeszcze cztery minutki, chłopie.
Dobra, padnę. Prawie mi totem zbili. Prawie zjadłem, zjadłem, spokojnie, zjadłem, spokojnie, zjadłem, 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 zjadłem.
O. Ty właśnie widzę, tutaj chyba mało H P masz.
Spokojnie, nie chciałem, nie chciałem, żeby mi dynię rzucić, dlatego nie zakładałem totemu od razu. Oj, zjadł, nie, nie zjadł, nie zjadł, nie zjadł, nie zjadł, patrz.
Dawaj, dawaj wschodniego, dawaj wschodniego. Ja nie wiem, co tutaj się dzieje, nie?
Kurde, no, jest lipa, no nie wiem, co jaki pomysł. I teraz, kasacja! Pach! Jeden leży!
No, nice.
Młody Sigma!
Dobra, co jest? Pierwszego odwaliłeś, klasa.
Eleczko! Młody Sigma! Podam. Totem.
O!
Żyj, Mikirollo, żyj.
Spokojnie, już miałem to w drugiej ręce. Dynamit, żeby nie mogli mi nic zrobić. Już mam fleku za pełny.
No jeszcze trzy minuty, jeszcze trzy minuty.
Ale mnie łupią, ale mnie łupią, ty, już mam pięćdziesiąt procent na secie. To niemożliwe to jest.
U.
A to jest a wykona. Strollowałem.
Ej, no to jeszcze ten. Jeżeli dobrze się teraz będą bili. O!
Dwa serca, dwa serca. Nie no, ogólnie strollowałem, bo mogłem w tej kozie jak najwięcej przeczekać i nie poczekałem, bo teraz oni mega mnie łoją tutaj.
No.
Mam, jedynym pomysłem, jaki mogę zrobić, to... No nie no, set mi tak czy siak łupnie.
Ile masz na secie? dwie minuty trzydzieści sekund jeszcze.
No i już mam czterdzieści procent. Już mam czterdzieści procent, już mam czterdzieści procent.
Ile? czterdzieści. Oj, oj, oj.
Już mam pomysł, mam pomysł, ale choć nie wiem, czy to, czy jest dobre, ale... Zrobię tak, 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 tak! I tak, i tu stoję.
O!
Nie no, to jest niemożliwe.
Nie, wydaje mi się, że to ich nie pokona chyba, co ty?
To ich nie pokona, to ich nie pokona, bo ich za dużo, a nie miałem nosa lafa.
No.
Dobra, na czas, na czas, na czas, na czas, na czas. Obieguwa, obieguwa, bo mam czterdzieści procent na secie.
No dwie minutki, dwie minuty dziesięć sekund jeszcze.
Może taki zmyłka, kiwka? Kiwka? Jakaś zadymka? Dynamit? Na odbitkę? I teraz. Zmyłka, proszę, trzydzieści pięć procent na secie mam. Dobra, stawiam.
Dwie minuty zostały.
Trzymam jednego, pach. Zwolniłem go. Mam tak. Nie mogę nic zrobić.
No ja widzę, że chyba tutaj trochę się nie dogadują, bo piszą tutaj, żeby nie stakować hitów.
Oj, ale to nic nie zmienia, wzięli mnie na kozę, wzięli mnie na kozę. Ale to lecę, lecę z nim do końca.
Okej. Dawaj.
Kolce spalił, co za bambik. Co za bambik, kolce spalił.
O. A z kim jesteś? Na, na Spidesem jesteś na kozie, tak?
Z jakimś... Nie.
O no. A nie.
Pa, pa! Prawie go zabiłem, ale go bym z, z bombą łombo kombił, człowieku.
No.
dwadzieścia dziewięć na butach, proszę. Proszę.
Jeszcze minuta dwadzieścia, teraz chyba lekko tutaj zepsuli, nie? Jak może minutę i...
Pamiętaj, że masz tam stop pisać, człowieku, od razu. Pa, przypiszę.
No wiem, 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 wiem.
O człowieku. O człowieku. O człowieku. O człowieku. Teraz. Pa, jest lipa, jest lipa. dwadzieścia cztery na butach. Ile jeszcze sekund, człowieku?
O. pięćdziesiąt sześć sekund, pięćdziesiąt sześć sekund.
Kiwka, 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 kiwka między graczami, kiwka między graczami. Jak Ronaldo. O i góra, i góra, pa.
Dawaj, dawaj. pięćdziesiąt sekund.
Pach.
Tutaj wbij im powiem, że zostało im pięćdziesiąt sekund, dobra? To chłopaki, jak coś zostało wam czterdzieści sekund, zostało wam czterdzieści sekund, więc
O Jezu, zlokałem go!
No weź trochę, przedłuż trochę, przedłuż trochę, bo ja za czterdzieści
wszyscy go bijcie. czterdzieści sekund.
Przedłuż to, bo nie zabijemy go.
sekund mam.
Dobra, co się dzieje w ogóle za chaos, mówię, trzydzieści sekund, trzydzieści sekund.
Zabijam. Nie zabijam.
Dawaj, dawaj.
Nie zabijam.
dwadzieścia sześć sekund.
Kurde! Nie gadaj, że ostatnie sekundę.
dwadzieścia sekund. Ile masz na secie? Na secie?
Ostatnie dwadzieścia szesnaście. Ej, spojrzałem przez ciebie, padnę teraz! Nie jem.
piętnaście sekund, piętnaście sekund.
Nie jem. Nie jem.
W ogóle stakują jeszcze wschodniemu kiedy dziesięć sekund, dziesięć sekund.
Totem mi padnie. To pół serca mam, pół serca mam, pół serca mam.
To tem ci padają.
Zjadłem, zjadłem. Zjadłem, zjadłem, zjadłem.
Wiesz, cztery sekundy, cztery sekundy.
siedem, osiem procent na butach, człowieku!
jeden, stop, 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 stop.
Pośpiesz się, bo mi padną buty! Stopuj ich, stopuj ich, człowieku!
No zastopowałem ich, ty.
Wytepuj mnie! Niech mnie wytepają, bo mnie zabiją!
Nie, stop! Dlaczego idę ich
Zabiją mnie! Oszusty! Oszusty! Zabiją mnie buty i padną siedem procent!
e, Dobra, Mikiro, no to co, udało ci się przetrwać atak trzydziestu osób? Jak było ciężko, czy nie?
Ogólnie jedyną przeszkodą to były te wszystkie Steve'y, które panoszyły mi mojego seta. Zostało mi, już zerpałem się, ale zostało mi dwadzieścia jeden procent na butach. Jeszcze dodatkowa minuta i nie ma szans, żebym się, nie ma szans, żebym przeżył.
No. No właśnie, wygrałeś, Mikirollo, pięćset złotych, cieszysz się?
Bardzo się cieszę. Wydam to na jedzenie.